My już spakowani, a czy dziewczyny gotowe do wyjazdu? Hania, gotowa do wyjazdu? Upał. Ewelina, gotowa do wyjazdu?
Teraz tak.
Ewelina wysłała na Messengera zdjęcie, co znalazła. Zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. Odkrywca Historii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów.pl zapraszają na film. Siemaneczko kochani, witamy Was z podróży nad morze. Jedziemy na 2 dni do Krynicy Morskiej, żeby poprowadzić poszukiwania i też trochę odpocząć.
Komar mnie ugryzł!
No odpocząć. Dotarliśmy już na miejsce. Wiesz, ile kroków śpimy od morza? Bo policzyłem.
No powiedz mi.
123 kroki.
Ja.
No poważnie.
Twoje kroki te krótkie czy te długie?
Nie, no metrowe, nie? Także...
Kleszcze masz tu? A jak?
No gdzie? No to strzep go i nie będzie już go. Jo.
A taki płaski.
Co?
Wyschnięty? Nie, brudne.
No. No to nas przywitał widok, ale zobaczcie, jechaliśmy nad morze i była promocja.
<laughs> Brudne.
Co zakupiliśmy? Większą ilość. Ale żeby nie było, nie jesteśmy tu sami. Olgę i Piotrka znacie, już nie Olga Tr, tylko Olga Filipek. To są nowożeńcy.
Zapomniał.
Także jeszcze te kawalerskie i panieńskie trwa do dzisiaj.
Możemy przeciągnąć do czwartku, piątku.
No. Także życzymy Wam wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
Dziękujemy.
Ja przygotowałem już wykrywacz, bo mamy godzinę 18, a już robi się szybko wieczór i chcę jeszcze trochę pochodzić z wykrywaczem metali.
Nie zapomnij pościelić łóżko, zanim pójdziesz.
No i widzicie, jak ja to mam. A łóżko mamy, wiecie gdzie, do pościelenia. O tutaj w busie. Popili, pojedli, to idziemy nad morze.
A jak atakujemy?
No i poszli. A wykrywacze oczywiście to zabierze Krzysztof. Jesteśmy już nad morzem. Piotrek tam odpala swój detektor, licząc, że coś ciekawego znajdzie. A ja dzisiaj robię jako tragarz i mam swój Ewelinki wykrywacz. Mam nadzieję, że w jakiś sposób mi to odwdzięczy. Pierwsza znajda na oko to jakiś pojemniczek, ale od czego to nie wiem. Kuter rybacki w Krynicy Morskiej jest charakterystyczny, ale nie o tym. Chciałem Wam powiedzieć, że dzisiaj Ewelina jest ze swoją mamą na wyjeździe i bratem i z tych poszukiwań może za wiele nie wyjść, ale nie mam jakichś tam pretensji i tak dalej, ponieważ jest też czas poszukiwań i czas rodzinny, a widzę, że fajnie sobie siedzą i odpoczywają, także niech sobie odpoczywają. Ale obiecała Ewelina, że no co, No, że też odpali detektor. I miejmy nadzieję, że coś się uda jej znaleźć. Nockę spędziliśmy na polu namiotowym w Krynicy Morskiej. Przyjechaliśmy wieczorem, więc nie udało się nic szczególnego dla Was nagrać. Dzień przywitał nas bardzo chłodno i deszczowo. 20 wrzesień, 20 sierpień, a tu taka lipna pogoda nad morzem.
20 sierpnia.
A w międzyczasie zobaczcie nasz klimat perelowski. Znacie rolki z Facebooka, które nagrywamy. W przygotowaniu właśnie jesteśmy do kolejnej takiej rolki i robimy między innymi sobie też śniadanie jak dawniej. Kolorowe kanapki z szynką, salcesonem, jajeczkami i pomidorem. A plan na dzisiejszy dzień jest taki, że jak zjemy śniadanie, ugrzejemy się przy kawie, to pójdziemy nad morze na poszukiwania. Dla Hani mamy przygotowane malinki, ale Hania jeszcze sobie tam leżakuje. Wczoraj posiedziała z nami dłużej i dzisiaj ma śpiący dzień. Co ty na te lato?
A ja na to jak na lato. Nic. Strasznie. Smutno.
Messi, odbijaj tą piłkę. Kariery to my dzisiaj na tej plaży nie zrobimy, co?
Zimno!
Zimno i wieje.
A ja się chciałam opalać.
Czerwona flaga. Nie będzie pływania, ale wykrywacze będą odpalone. Ewelina odpaliła też swój detektor i ma jakiś tam pierwszy sygnał.
Odwiało mi mój sygnał.
Odwiało ci sygnał, a co nawiało? A, kapselek.
Dobra wróżba, na wieczór.
Pijacka wróżba. No i jest pierwsza moneta. Jak widać, już tutaj trochę sobie poleżała, 20 groszy. Oczywiście odpowiednio musiałem dostroić wykrywacz, zejść dyskryminacją na niskie wartości, żeby czasami mi tutaj wykrywacz nie wycinał tych monet, które są zrobione z metalu. A tam nadciąga Ewelina, pewnie coś ma w tym swoim siteczku. O!
Mam!
Masz?
Tu z panią właśnie rozmawiałam, podeszła do mnie i zaraz znalazłam. 2 złote.
Dwójeczkę. Zobacz, a to są monety, które już tu trochę poleżały.
A ja tutaj kopałam, bo z panią tu rozmawiałam, a ty koło mnie zaraz. To może było i z jednej kieszeni wypadło.
Słychać w ogóle nas przez ten szum fal?
Pewnie słychać.
Tutaj mam kolejny sygnał, zaraz sprawdzimy co to. A w międzyczasie tutaj wóz z ratownikiem na sygnałach przejechał. A na oko, oto taki samochodzik.
Przegarniam sygnał nogą, który jest tutaj, a jest to 2 złote, czyli nie jest aż tak źle. Kolejny sygnał ID 66, co to może być? Obstawiajcie, obstawiajcie, obstawiajcie. 50 groszy. Cały czas prowadzę poszukiwania tutaj powyżej na skarpie, na zejściu na plażę. No i są sygnały z monetami. Widać, że chłopacy, których wczoraj widziałem, jak chodzili z wykrywaczami metali, nie przeczesali tego miejsca, stąd będę się tutaj na razie kręcił. A tymczasem zobaczcie, co udało się znaleźć. Jest kolejny sygnał, wartość 59. Spodziewam się tutaj jakiejś monety, ale to za chwilę zobaczymy. Sitko w ruch, sitko w ruch. I tu jest ta moneta, zobaczymy. Moneta. Czy moneta, to się okaże. Czy to jest moneta, to się okaże. Ale jestem pewien, że to może być moneta. Tutaj gdzieś jest to. No kurde. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? No patrzcie, nie wiem, co to jest. ProPointner wyjaśni sprawę. Tutaj coś jest. I jest 50 groszy. Proszę pana, co pan znalazł?
Jak na razie to szukam, na razie to nic.
A to jest twój debiut w poszukiwaniach?
Debiut dokładnie.
No, a to jest Eweliny brat, który być może się też zarazi tą pasją. Jakiś sygnał tutaj ma. Wiecie, jak zna...
No sygnał 8, 80 sygnał. To co to może być?
80, no może być różnie, wiesz.
A.
O jest, patrz, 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 dwójka.
A.
No i już po chłopie, już na pewno będzie władał wykrywaczem cały czas.
Pyczka. Na piwo na promocji będzie.
Pierwsza znajdka i to nie byle jaka. Waziko. Jeszcze sam w to nie wierzę. <laughs> I tak to jest, widzicie? Trzeba zacząć poszukiwania.
Od czegoś trzeba, nie?
No tak, no wiesz. Czasami przez cały dzień 2 złote się nie znajdzie, a twój pierwszy sygnał to już dwójka.
Tak.
Słuchajcie, za tym kutrem jest nasza baza. Zobaczymy, co tam nasze dziewczyny robią. Czy odpoczywają, czy coś tam piją, czy coś tam innego robią. Jest Hania. Hania, ty wykrywacza dzisiaj nie masz?
Zimno jej.
Zimno, pięknie ciepło.
W międzyczasie dziewczyny uciekły na nasze biwakowisko. Zerwałem się i ja, ale to tylko i wyłącznie dlatego, żeby przegryźć jakąś kanapkę i zmienić krótkie spodenki, bo się troszkę ociepliło. No i oczywiście zaraz wracam z powrotem na plażę. A jaki piękny mnie tu zastał widok. Olga rozpala kopciucha, Hania udaje, że pomaga. A jak będzie smakowało, to się wszyscy dowiemy. A ja skosztuję tego swojskiego chlebka, który kupiliśmy tutaj nad morzem z ala swojską szynką, o ile tak to można powiedzieć. Hania wzięła się za obsługę kopciucha. Co dzisiaj kuchnia serwuje? Pokaż. A, piękna polędwiczka. I co jeszcze? Kaszaneczka, tak?
No.
I kiełbaska. Ja poproszę kaszankę.
Później.
Później.
Jeszcze trochę.
No, ładnie przewracaj. A tata idzie na poszukiwania. Jak przyjdę, to zjem trochę.
Jak przyjdziesz, to już będzie zimne.
Wracam godzinę później. Chciałoby się powiedzieć, że pogoda się poprawiła. No, słońce wyszło, ale wiatr nie ustał. Oddaliłem się trochę od głównej plaży, bo tam zaczęło robić się gęsto w związku z tym, że no wypogodziło się. No a po drodze znalazłem piątaka. Generalnie, jeżeli chodzi o poszukiwania plażowe w tym roku, to jeżeli chodzi o moją osobę, uważam, że jest bardzo słabo. Pogoda nie dopisywała, było mniej plażowiczów niż w poprzednich latach. Jeżeli chodzi o zguby, no to one też się nie rodzą. Są to przypadkowe rzeczy, które trafiamy w piasku po tym, jak ktoś szedł, zgubił, strząknął z koca, czy usiadł i mu się wysypało z kieszeni. Natomiast, tak jak wspominałem w poprzednich filmach, teraz jest tendencja też opłat za posiłek, czy jakieś piwo, orężadę, którą kupuje się na plaży, płacić kartą lub telefonem. Stąd też to też ma duży wpływ na ilość monet, które zalegają w piasku. A tu z przodu kompanii poszukiwań rozmawiają na temat kto co ile znalazł i widzę, coś tam w ręku trzymają puszkowatego. Zobaczymy, co dalej, bo każdy, widzę, jak na tą chwilę kończy poszukiwania. A dzisiaj mamy taki luksus, Meleksem jedziemy do miasta.
Nie, dlatego siedzi na środku.
Hania, to swojego kieszonkowego meleks opłacony? No to jedziemy. To wasza weselna podróż ślubna.
To jest nasz bęcet z wesela.
A ty jechałaś kiedyś meleksem?
Ja tak szota, to ja bym tak się trzyma.
Jechałam, a ty nie?
Dzisiaj.
Weź, to z kim ja wtedy jechałam? Z tobą. To jest najlepsze wspomnienie Krzysztofa z wakacji. Tak.
Hania, jak ci się podoba? Blablabla. Hani zachciało się na tym diabelskim młynie trochę pojeździć, a czy tak się stanie, to za chwilę zobaczymy. Natomiast za chwilę wam coś pokażę, coś śmiesznego. Jest o taka plakietka, informacja dla mężczyzn, to zakaz sikania. Jeżeli ktoś zrobi siku w tym wesołym miasteczku, zostaną mu obcięte, o co? Jajka. A za chwilę jazda tym oto monstrum.
Nie mogę się patrzeć, nie, nie, nie mogę. Nie.
Ania, jak widoki?
Jaki ładny. Mój lęk wysokości.
Maszyna losująca.
Maszyna. No Hania, śmiało podejdź. Dziewczyny trochę się tutaj pod...
Ja mam żółty. Hania?
Mocno mieszaj, mocno mieszaj.
Maszyna losująca po raz drugi poszła w ruch. Były bogate wygrane. No to są też...
O, dwa żółte.
O, żółty.
Matching.
Żółty.
Matching, Hania.
Matching. Co teraz?
Naciśnij.
Co teraz?
Tu.
Wygramy? Co teraz?
Tu naciśnij.
Jedna maskotka już jest. Hania ma drugą.
No, ta niewiadoma zawsze jest najlepsza.
No.
O.
O, otwarte masz.
Dobra. Olga, tylko nie pomyl.
O. Dobra.
Znowu masz te.
Olga pierwsza.
Magnes.
Magnes Olga wygrała.
Magnes neodymowy. A Hania?
Pluszak.
Ośmiornica duża.
Ośmiornica duża,
Wow.
Wow!
wow! Na bogato.
<laughs> Na bogato.
I ona wtedy Hani wzbudza takie.
Piękna, co? Zadowolona jesteś? Nie jesteś zadowolona?
Hania szczęśliwa, a
Miała być duża, nie mała.
No ale jest duża.
Mhm, duża.
<laughs> No, zobaczcie, Hania niezadowolona. Piękna, duża, zobaczcie, ośmiorniczka. Wygrana.
Ośmiorniczka.
I nadeszła ta chwila, że trzeba się pakować i jechać do domu.
Nie jedziemy, bo Darek jeszcze piwo pije.
A, no to poczekamy.
To nie piwo.
To monsterek. To prawie jak piwo.
To są pomówienia, jak zwykle.
Jak ci idzie?
Ja nie będę mówił, że kolega wczoraj wypił 12 piw, kolega tu w czapce.
Pomału do przodu. To wypił. Orężady.
Hania, cieszysz się, że do domu jedziesz? Co?
Nie? Nie.
Nie, ale musimy wracać. Obowiązki służbowe wzywają, prawda? A gdzie jeszcze zajedziemy?
Tak jak o.
Do Sztutowa.
Podłogą musi być do góry.
Dotarliśmy już do obozu koncentracyjnego. Niestety jest tutaj bardzo dużo osób. Dużo osób zwiedza. Jest sezon wakacyjny i ciężko pewnie będzie nam coś nagrać. My już jesteśmy w domu. Tak jak wcześniej wspominałem, w muzeum za bardzo nie udało nam się nic nagrać, bo było za dużo ludzi i tłok, i głośno.
I głośno.
A tymczasem
Robimy zupkę.
zrobimy zupę, bo biwakowe jedzenie przejadło.
Już nam się przejadło.
A co za zupę robisz?
Węgierską.
Zupa węgierska.
No tak mi się chce zupy.
I pyrkocze tutaj mięsko.
Nie zwal patelni.
To jest mięso, czy to jest podróbka mięsa?
To leżało tylko koło mięsa.
A, to też może być. Ewelinka zrobi dla familii obiad, a ja w międzyczasie przygotowany, żeby z godzinkę jeszcze pochodzić z wykrywaczem metali. Możesz dojechać jakby co, nie?
Dzięki za pozwoleństwo.
Jedziemy.
Tak się kłócił, tak się kłócił, nie chciał beze mnie pojechać.
Nie.
<laughs> I poczekał na mnie.
Ktoś musi mi łopatę nosić na polu.
Dobra, dobra. Także jedziemy we dwoje.
Klasyczne pytanie, co byś dzisiaj chciała znaleźć na polu?
Nie rozmyślałam nad tym, ale jak to ja ze wszystkiego będę się cieszyła. No oczywiście nie z kapselków.
No jak z wszystkiego, to z wszystkiego.
Nie z kapselków. Ale złom też będzie dobry, bo dawno nie zbierałam.
Na tym polu będziemy prowadzić poszukiwania. Są to też już nasi znajomi, także dołączymy do nich na wspólne kopanko. Co tam, co tam masz, co tam, co tam masz? ProPointer pożyczyła tacie i ciężko, co?
No, szczególnie jak coś malutkiego.
Malutkiego. Co ty tam masz malutkiego?
Nie wiem. A ja tego twojego to nie lubię, ale byś mi pożyczył.
Ach, proszę.
No jest głupi. Czyżby to? Tak.
A jak? Takie maleństwo, zobaczcie. Piotrek rozpoczął poszukiwania z dużym fartem. Zobaczcie, może to jest blaszka, która jest nieczytelna, ale to jest na pewno, uwierzcie mi na słowo, psi identyfikator z miejscowości Susz, dawnego Rosenberg. Zrobiony był w formie konieczynki. Oczyścimy i wrzucimy do gablotki w Izbie Historii Regionu jako pamiątkę regionalną. Piotrek ma kolejny sygnał.
Ty już wiesz, co tam jest, czy nie wiesz?
Ja widziałem.
No zobaczymy wspólnie razem, co tu jest, co tu jest. ProPointer szaleje. Cisza, cisza, skupienie. A, słyszycie tą wibrację, czyli oznacza to, że coś tutaj jest. A, trzyma w nas w niepewności.
A, patrz.
A, jest tutaj monetka, patrzcie. Drobna monetka, solidek jakiś. Delikatnie przetrzemy. Generalnie tak nie można robić, zwłaszcza na takich drobnych monetach, ale coś tam już nam się ujawnia. Szukaj, może będzie kolejny sygnał.
Nie ma. Sprawdziliśmy dołeczek.
A tam uciekła nam daleko Ewelina. Ewelina wysłała na Messengera zdjęcie, co znalazła. Zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie, pozwolę sobie przejąć i wam pokazać z bliska. Jeden szyling z 1806 rok.
Szósty.
Smutno coś jesteś z tego powodu.
Tak, bo za każdym razem, kiedy idziemy w pole, pytasz się mnie, co chciałabyś znaleźć. Dzisiaj powiedziałam, że tylko nie kapselki, ze wszystkiego będę się cieszyć. Bach, chyba setkę znalazłam.
A z monety się nie cieszysz? Też się powinnaś cieszyć.
To już było na sam koniec, więc mogła wcześniej być.
Bo jest zacna. Słuchajcie, słuchajcie. Spójrzcie, jakie czarne chmury nadeszły nad pole, gdzie prowadzimy poszukiwania. Siłą rzeczy będziemy musieli zakończyć dzisiejsze wojaże na polach, ale ostatniego słowa tutaj nie powiedzieliśmy.
Chyba ty.
No, wyszedł szyling, wyszedł tutaj też żeton
Bronowski.
Bronowski, czyli z miejsca, gdzie prowadzimy poszukiwania, żeton majątku Brunau i coś się spodziewamy wiele innych ciekawych rzeczy, ale żeby to znaleźć, trzeba pochodzić, a tym razem nam się nie udało. Kończymy na dzisiaj. Odwiedźcie nasze fanpage, wbijcie na Facebooka, gdzie zamieszczamy dużo rolek i też odwiedźcie inne portale społecznościowe. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
OdkrywcaHistorii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy www.odkrywcahistorii.com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty 0% paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu.
I Ewelinka.